Bardzo Ci gratuluję, ponieważ jeżeli oglądasz to nagranie, to znaczy, że przeszedłeś cały mini kurs, jak sprawnie napisać pracę magisterską i teraz jest to już czas na podsumowanie tego, co omówiliśmy, abyś mogła ruszyć z miejsca, tak żeby Twoja praca magisterska została wkrótce ukończona. Dla przypomnienia, to co przerabialiśmy w naszym mini kursie wyglądało następująco. Na początku omówiliśmy cel, jego znaczenie, aby sobie uświadomić, że jesteś na ostatniej prostej, zadać sobie pytanie, co zmieni napisanie pracy magisterskiej w moim życiu, że to jest coś się kończy, coś się zaczyna. Zwracaliśmy uwagę na wroga, czyli na prokrastynację, na media społecznościowe, na perfekcjonizm, te elementy, które mogą utrudniać Ci pisanie pracy magisterskiej, rozciągać ją w czasie, więc zwróć na to uwagę, wyeliminuj to, co możesz i nie wchodź w te pułapki, które gdzieś są zastawione. Następnie omówiliśmy sobie strategię, jak pracować, żeby wykorzystać metodę projektu, aby pracować w skupieniu, w koncentracji z techniką Pomodoro i o tym, aby mieć swoją agendę dnia, bo ona świetnie Ci ułoży Twoją pracę. I przyszedł czas, aby zwrócić uwagę na komunikację, aby się odpowiednio komunikować z promotorem, z bliskimi, tak aby ta efektywność była jeszcze, jeszcze większa, bo komunikatywność, komunikacja będzie tu miała szczególne znaczenie. Zwróciliśmy uwagę na sprawy techniczne, o to, żeby stworzyć sobie kopię zapasową, żeby pracować najlepiej w chmurze, żeby się to synchronizowało, żeby unikać jakichś przykrych niespodzianek, które czasem się zdarzają, żeby być na to zabezpieczony, aby sobie odpowiednio zorganizować foldery i realizować pracę według wytycznych. No i na końcu określ, gdzie jesteś, sprawdź, co już masz, co już zrobiłeś, czego ci brakuje, co potrzebujesz. Wykorzystaj do tego mind mapping. Więc zobacz, cały kurs został przerobiony. Jeżeli pracowałeś w trakcie, to od razu Ci gratuluję. Jeżeli nie, to zachęcam Cię do tego, żeby od razu zrobić pierwszy krok, wykorzystać tę wiedzę, wykorzystać te materiały, które tutaj zostały przedstawione, aby już zrobić krok do przodu, który jest związany z Twoim projektem pracy magisterskiej. Życzę Ci, aby to była najlepsza praca magisterska właśnie na tym etapie, na którym jesteś, czyli na miarę Twoich możliwości.
tak żebyś czuł satysfakcję po jej napisaniu, po jej obronie. No i życzę Ci wszystkiego dobrego na nowej <laughs> drodze życia, pozwolę sobie tak powiedzieć, która pojawi się po napisaniu pracy dyplomowej. Napisz mi proszę na mój adres t.stachura@urk.edu.pl, co to nagranie wniosło do Twojego podejścia do pisania pracy magisterskiej, co Ci usprawniło, co Ci pomogło. Dla mnie jest przyjemność to czytać, też jest takim dowodem, że warto tworzyć takie treści, warto się nimi dzielić, więc jeżeli widzisz wartość w tym kursie, to proszę podziel się ze mną swoimi refleksjami, pisząc do mnie maila. Będzie mi bardzo przyjemnie, będzie mi bardzo miło. Jeszcze raz Ci gratuluję, życzę powodzenia na obronie pracy magisterskiej i wszystkiego dobrego na nowym etapie Twojego życia. Pozdrawiam serdecznie, hej!